Siemano, witajcie ponownie w moim garażu. Dzisiaj przyszło mi takie oto magiczne pudło. W nim jest to, co jest w tytule. Także yy, lusterka Ala Ram z AliExpress. Yy, zrobimy unboxing, co tam w nim w środku jest. W tym pudle. Następnie je zamontuję na mojego K T M a, a potem sprawdzimy, czy rzeczywiście są takie niezniszczalne, jak to Chińczyk opisał. Także zapraszam! Całkiem ładne pudło, w ogóle aż się zdziwiłem, jak było, żeby jest takie duże. A, dobrze zapakowane. Także tu są jakieś tam uchwyty. Nie wiem, czy jakbym w ogóle nie miał uchwytów na tym, na motocyklu, czyli do yy, kierownicy. E, do tego są takie przejścióweczki na różne rodzaje, rozmiary gwintów. Także też spoko. No i dwa lusterka. Tak, zapakowane w folię. Podróbki oczywiście kulek ram. To jest twardy plastik. To wygląda, szczerze mówiąc, w ogóle na szkło? Może i szkło. No zobaczymy. To chodzi całkiem spoko. Równo. Jestem ciekawy, czy kulki są w ogóle takie... Nie, to jest, to jest po prostu twardy plastik, także... Także no nie, daleko im do ramowych. Ramowe są takie, oryginalne ramy mają taki gumę jakby. Tym się różnią od podróbek. Ale to w sumie nie jest, nie wygląda na złą jakość. Więc zaraz zobaczymy. To jest chyba w ogóle metalowe. No, taki feeling całkiem... Gdyby nie to lusterko. Plastik, plasticzane taki... Plastik jest taki, o, no. Jakości <clears throat> zaraz Chiny. To oprócz tego generalnie sprawiają dobre wrażenie, aż jestem zdziwiony. No dobra, no to co, to montujemy. Dobra, żeby zamontować to lusterko, to naprawdę wiele nie potrzeba. Czyli klucz, w moim przypadku piętnastka. Odkręcamy lusterko oryginalne i wkręcamy Chinola, tylko no przez przejściówkę. To jest kilka rodza-, rozmiarów, także po prostu dobieramy odpowiedni. Dobry rozmiar. A to po prostu czternastka. Zamontowane.
W ogóle są duże. Naprawdę całkiem nieźle w nich widać. To duży plus. No dobra, to ustawienie to mniejsza z tym. E... No jestem, powiem szczerze,
Stay mad, chip on my shoulder cause they see me as an outcast.
yy,
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits
jakość jest niezła. No dobra, no to co? To teraz czas na najważniejsze.
Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne
Także, no, ja nie mam jakiejś atletycznej budowy, aczkolwiek kijem.
Everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me to a better frame, to a better name.
Eee.
Society's insane, we all live for fame, yeah.
Tak jak się spodziewałem. Pierwsze uderzenie całkiem spoko. Ale drugie, no niestety. Szkło to szkło. Aczkolwiek tutaj kwestia osłony. Może doświecę, w sensie plastik nie pękł. Plastik się trzyma. No ale szkło to szkło. No cóż. No dobra, więc wynik, szczerze mówiąc, nie jestem zdziwiony, tak jak widzieliście. Eee, generalnie lusterka, w sensie te mocowania i tak dalej, to jest wszystko naprawdę dobrej jakości, aczkolwiek samo lusterko, to, że jest szklane, to szczerze mówiąc pff, jeszcze no ewidentnie nie jest to szkło hartowane ani nic. Więc to taki dziwny trochę wybór według mnie, ale może się mylę. E, odpowiedzieć musicie sobie sami. Jak dla mnie. Mm, sprawdzę oczywiście jeszcze w, no niedługo jadę, wreszcie wyjeżdżam pierwszy raz w sezonie, także zobaczę, jak to się w ogóle trzyma kupy, chociaż mówię, te kulki tutaj, no oczywiście, no jak to podróby, nie są pogumowane, więc pewnie będą gorzej trzymały, ale z drugiej strony to wszystko jest leciutkie, więc zobaczymy, jak, jak to wychodzi w normalnej jeździe. Oj, tankbag mi chciał uciec. E, także no, z, czy będę im zawierzał mojemu bezpieczeństwu, że jak gdzieś się, nie wiem, przewrócę, uderzę, to mi się nie powbijają fragmenty szkła? No nie, nie wiem. E, przetestuję, pomyślcie sobie sami, co o tym sądzicie, a ja tymczasem się żegnam. Dzięki bardzo za oglądanie, zapraszam na inne moje filmy i do zobaczenia. Cześć!